Witam Was serdecznie, a dzisiaj zapraszam Was do takiego pięknego widoku na Helu, do morza, do tego, jakie życie może być piękne, jak doceniamy tą jedną chwilę, ten jeden moment, to doświadczenie tej obecnej chwili. Kochanie, żebyś wiedział i wiedziała, że nie musisz nic, kompletnie nic, tylko zatrzymaj się na chwilę. Zobacz, jakie to życie może być piękne. Jakie to może być niesamowite połączyć się ze sobą w tym momencie tego morza, tego doświadczenia, tego piękna, tego jak jesteś, tego jak zatrzymuje się myślenie i tego jak pozwalasz sobie docenić tą chwilę, ten moment, ten spokój, też to, jakie to morze jest niesamowite. Jaka to siła, siła tego żywiołu. Potrafi zabrać, potrafi dać jedzenie, życie. Tak samo potrafi zabrać i życie, jedzenie, jeśli nie da nam pokarmu. Jeśli nie będzie wody, nie będzie życia. Woda i morze to też symbol mamy i życia.